Hej, wszystkim z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z Half Sword, czyli gry, w której będziemy walczyć o swoje życie. Ała, litości, a, litości, o. I ten człowiek, którego tutaj widzicie, zostanie najlepszym gladiatorem na tej arenie. Oczywiście to jest demo, bo nie ma jeszcze pełnej wersji. Jezu, <laughs> uspokój się. Widzowie, ta gra chyba mi każe grać. To jest mój pierwszy przeciwnik, przecież on się nawet nie rusza. Jak tu się steruje? O, <laughs> co to jest? Mogę plaskacza komuś Mirek, chodź tutaj! <laughs> Czemu to mnie bolało? Zaraz przegram z nieruszającym się... Ała! No czemu mnie to boli? Zobaczcie, mamy całą siną rękę! <laughs> Giń! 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 To jest silniejszy przeciwnik niż myślałem! A, przegrałem! Przechodzimy dalej, zobaczcie, mamy walkę na pięści i mamy walkę na miecze. A ten to chyba nie żyje. A, ten też. A, ten też. Ten też. Ten też. Zacznijmy od walki na pięści. O, nie! Już przeciwnik! Poczekaj, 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 nie przygotowałem się! Nie przygotowałem się! Patrzcie, on jest zwarty i gotowy, zobaczcie! Ała, ała! <laughs> Walnął w ścianę! Ręka mi utknęła! Ręka mi utknęła za plecami! No nie mogę jej wyciągnąć! Poczekaj, poczekaj, nie jestem gotowy! Co ty robisz? <laughs> Dobra, jedna ręka, jedna ręka, jedną ręką! No nie, to nie będzie takie proste, jak myślałem. Ała, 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 dostaliśmy, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ała, okej. Nie, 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 poczekaj, o, prawie straciłem równowagę. Damy radę. Ała, damy, nie, no nie mogę się, wywalił się. Szybko, wstawaj, wstawaj, nie mogę wstać, nie mogę wstać, bije mnie na ziemi. Bije. Wstawaj, Grzesiu, nie poddawaj się, nie poddawaj się. Nie! O, wstałem! Wstałem! Nadal mam rękę za plecami! Poddaj się! Poddaj! Ała, ała. Bije mnie na ziemi jeszcze! Nie! Zdecydowanie przegraliśmy! Uśpił nas. Nie poddajemy się tak łatwo. Teraz mamy dwie ręce. Teraz... <laughs> No, ściana mnie zaraz pokona. Teraz powinniśmy sobie poradzić do...
Have mercy on me.
<laughs> A teraz chcesz... <laughs> Teraz chcesz, żebym cię nie bił? Nie! Czy mogę go jakoś podnieść? O! Za rączki się trzymamy.
Teraz błagasz o litość. <laughs> Ciągnę go. Jeszcze jedna runda. Musimy mu pokazać, kto tu rządzi. Ostatnio dostał lewego sierpowego tak idealnie. Jak on w ogóle mnie atakuje? <laughs> Co ty za... Czemu w powietrze uderzasz, stary? Czy mogę stąd uciec? Czekajcie. Kucnij, kucnij. No nie mogę kucnąć. Ała, ała, ała. Ucieknijmy tutaj, ucieknijmy tutaj. I teraz, teraz, do rogu go, do rogu, do rogu. Jest dobrze, jest dobrze, ale nie poddał się jeszcze. Kucnijmy. I uderzajmy. O, powalił mnie! Wstawaj! Nie! Walcz! Wstawaj! Podniósł mnie! Podniósł mnie! O, mamy go! Mamy go! Zaraz będzie duszenie trójkątne! Nie, no nie! Trzyma mnie nadal! Jest! Wywalił się! Szybko! Wstawaj! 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 Szybko! Nie! Nie! Jest dobrze! Wstawaj! Wstaliśmy! Wstaliśmy! Żyjemy jeszcze! To nie koniec! Giń! Giń! Dostał! Dostał prawy sierpowy! Nasza postać jest już zmęczona! Czekajcie, złapmy go! O, co ja robię? Żółwik! Żółwik, stary! A nie, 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 nie! Taki żółwik! <laughs> Co ja robię? Nie! Prawie straciliśmy przytomność! Nasza postać jest serio zmęczona już! Testujemy odległość. <laughs> Co to za pozycja do walki? Nie! Wywrócił mnie! Wywrócił mnie! Nie poddawaj się, nie poddawaj się! Oddychaj, jak nasza postać mocno oddycha, ledwo chodzi! Proszę, zlituj się, zlituj się! No i teraz on się nie chce zlitować! Psz, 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 psz! Giń, giń! Nie! Nie poddaję się! Giń. Co się dzieje? Nasza postać już prawie śpi! Ała, jeszcze ściana mnie atakuje! Nie! Nie! W głowę! W głowę! Nie, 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 nie! Wstawaj! Wstawaj! Zobaczcie, on w ogóle litości nie ma! W ogóle litości nie ma! To prawda, w ogóle nic nie trafia. <laughs> Jak to wygląda? Ała, litości, litość, o. Ale czas przejść do tej walki na poważnie. Dajmy mu na początku fory, bo on nie ma szans z nami, nie ma szans z nami, przecież ostatnio wygrywaliśmy tylko. Ała, litości, litość, o. Musimy go zajść od pleców, od pleców, od pleców go zajdźmy. Może poczekajmy, aż się zmęczy, niech cały czas uderza. Okej, to jest szansa, zmęczy się, zmęczy się. <laughs> Chociaż ja też biegam wokół, ale niech będzie. Męczy się, słychać było! Zmęczmy naszego przeciwnika. I teraz! Teraz! Jest szansa! Jest szansa! Co jest, jaki on jest mocny! Nie poddawaj się, Skrimi! Bo... O, <laughs> prawie przegraliśmy! Było blisko! Musimy idealnie wyprowadzić te uderzenie, on nas cały czas goni! Teraz! Teraz! Szansa! Szansa! Dobrze! Leży! Leży! Teraz! Nie dawajmy mu wstać! Nie dawajmy mu wstać! Poczekaj, stary, bo się zmęczyłem. <laughs> Jedną ręką. Ręka jak młotek. Wstał, wstał, wstał.
Nie. A czekajcie, co jak go zaatakujemy w ten sposób? Ciałem! Ciałem! Dobrze! To udało się! <laughs> Udało się! Sam siebie znokautowałem jeszcze. Mam nową taktykę, widzowie! Mamy nową taktykę! Teraz powinno... Jak to wygląda? Ty, poczekaj! Musimy w niego po prostu wlecieć! Złapać go! Złapać go! Mam go! Trzymam go! Trzymam jego szyję! Au, au, au! Nie! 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 Au. Jesteśmy nieprzytomni. Podbiegnijmy do niego jak najszybciej! Spróbujmy go wywalić naszą techniką sumo! <laughs> O nie! Trzymam cię jeszcze! Poczekaj, stary! Poczekaj, stary, wstaję już, wstaję, no przestań! O! Jest! Jest! Wstałem! Wstałem! Okej. Poczekaj, poczekaj, zmęczyłem się, tak? Dobra, podejdźmy do ściany, podejdźmy do ściany, mam nową taktykę. Podejdźmy do ściany i teraz wepchnijmy go w ścianę! Wepchnijmy go w ścianę, o nie! O, też wywalił się! Wywalił się, szybko wstawaj! Co to za tiki mam? Wstawaj, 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 nie poddawaj się, nie poddawaj się, nie poddawaj się, nie, nie, au, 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 au. Czuję się, jakby dwóch pijaków się biło. <laughs> Maniek, wstaję do ciebie. O, nie, jest, prawie, ała. Mam rękę, mam jego rękę. Wstanę dzięki temu, wstanę. <laughs> To mi nie pomaga w ogóle, ale trzymam, nie puszczam. Tak, pomóż mi wstać, pomóż mi wstać. Jest! Wstałem! Wstałem! O nie! Jest! Jest! O! O! Żyjemy! Żyjemy! Jak to wygląda? Jak moja postać chodzi! Ona już nie wie, co ze sobą zrobić! Teraz! Teraz się zemścimy! Teraz się zemścimy! Wykorzystajmy jeszcze raz róg! O, mogę biegać! Wykorzystajmy róg i teraz przejście! Przejście! Popchnie! <laughs> No nie! Uderzyłem w ścianę! I poszliśmy spać. Ostatnia runda na pięści. Trzeba przejść też na miecze. Zobaczyć, co tam się dzieje. Dostał już. O, patrzcie, wycofał się przez chwilę. Czyli się boi, czyli się boi, czyli nie ma siły. Nie ma siły, popychamy go do ściany. Popychamy go do ściany, powinien się wywrócić. Wywrócił się dobrze. Łapiemy go teraz. Podnosimy. Zafrała. Wstał, wstał. Puść go, puść go. No ja go trzymam cały czas. O ścianę, o ścianę. Wygraliśmy. Wisisz mi piwo. <laughs> Zaraz moja postać zemdleje. <laughs> Jak ja chodzę. O! O! <laughs> Piwo! Oddaj mi piwo! <laughs> Czemu on kuca? Okej, co tu się dzieje? Ile ludzi? Zobaczcie, mamy itemy na ziemi. Tu jest jakiś hełm, hełm, hełm. Szybko, hełm! Nie, nie głowę! Nie głowę kogoś! Nie chcę jego głowy, czemu kogoś trzyma? Dobra, masz, oddam ci go! Pij go, pij go! <laughs> Czy on ma krzesło? Szybko podnieś ten hełm, podnieś! Jest! Mamy hełm! Mamy hełm! Mamy hełm! Ty co? Czym on mnie bije? On mnie jakimś krzesłem bije! Wow! A ten próbuje wstać! Nie wstawaj! <laughs> Czekam na chętnego, tylko czemu z młotkiem?
<laughs> Jak to wygląda? O, biją się ze sobą! Biją się ze sobą! <laughs> Czekamy na ostatniego! Chociaż gdzie dwóch się bije, ten trzeci korzysta! Trzeci korzysta! Ała, ała, młotkiem dostałem w plecy! Czekajcie, tu leży młotek! Szybko, szybko, szybko podnoś! Jak się po... Niego! Niego! <laughs> Złapałem go za nogę! Szybko, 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 podnoś, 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 podnoś! Ała, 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 ała! No zostawcie mnie! Dobra, mamy młotek! Mamy młotek! Zobaczcie, tamten się poddał! Podejdźmy po cichu, podejdźmy po cichu! O! Jest! Jest! <laughs> Wygraliśmy! A ty leż, stary! <laughs> Wygraliśmy! Zobaczmy jeszcze kolejną rzecz, czy będą nowe bronie? Są nowe bronie, my znowu mamy hełm. Nie, <laughs> nie żyję. Zobaczmy jeszcze raz, czy będą jakieś nowe bronie. Czemu? O, wszyscy mają tasaki! Wszyscy mają tasaki! O, jak ja wyglądam! <laughs> Czekam na nich. Niech tutaj ktoś tylko podejdzie. Przetestujcie mnie. Oni cały czas się we trójkę biją i nic nie mogą sobie zrobić. Panowie, wy sobie coś zrobicie, czy ile mam czekać? O! Zrobili! Zrobili! Dobra, teraz, teraz, od pleców! Od pleców! Jest, jest! Psz, o, nie, ała! Nie mogę trafić! Nie mogę trafić! O, czekajcie, zobaczcie, z przodu trzymam nóż i teraz podbiegnijmy! Podbiegnijmy! Uderzmy nim w ścianę! Jest! Udało się! Udało się, następny! Następny! Podbiegamy! Podbiegamy! Udało się ich pokonać! Po raz drugi wygraliśmy to. To nie tak, że siedzę i się patrzę cały czas. Ale spróbujmy walczyć ze wszystkimi. Weźmy te krzesło. Znaczy, nie wiem, co to świecznik chyba jest. Nie! Puściłem go! Szybko, bierz, bierz, bierz! No i teraz jesteśmy nieśmiertelni. Mamy jednego przeciwnika tylko, więc jest dobrze. Teraz! Teraz! Uderzaj, uderzaj, uderzaj! Jest, leży! Świecznikiem! Poświęcę cię, stary. Weźmy młotek teraz. Wow! Można mieć dwie bronie? Dobra, zobaczcie. Podchodzimy! Dwoma broniami uderzamy! <laughs> Giń! Ło, o, zbliża się, zbliża się, zbliża się. Unik! Unik! Dobra, teraz! Teraz! Jest, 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 jest! Dobijamy! Dobijamy! Nie mam już energii w ogóle! <laughs> Dostał świecznikiem. A co to jest? Co? Nie! Nie! Czekajcie! Czekajcie, możemy być wieśniakiem. Tutaj jesteśmy bezdomnym, całkowicie bezdomnym. Tu jesteśmy farmerem. Tutaj jesteśmy już...
Nie wiem kim, nie wiem jak on się nazywa. Tutaj już zaczynamy swoją rycerską ścieżkę, aż w końcu jesteśmy rycerzem. I tu możemy zmieniać bronię. Zobaczcie, ile tych broni jest. Dobra, idziemy na walkę na To nie jest walka na pięści. Myślałem, że to będzie walka na pięści, a ja będę mieć tylko broń. Jaki on jest wolny w tym armorze! Dobra, jak wyjąć tarczę? Jak wyjąć tarczę? Tutaj mamy ekwipunek. O, wyciągnąłem tarczę! Mam tarczę! Dobra, podejdźmy z tarczą. Z tarczą! Postarajmy się go jakoś znokautować z tą tarczą! To nie jest takie proste. Dobra, weźmy miecz w takim razie. Jak moja postać się szybko męczy! Giń! Giń! O, nie! <laughs> O, położył mnie! Dobija mnie! Przepraszam! Przepraszam, ja broń się jakoś, a nie! Przecież żyjesz cały czas, nie! Nie. To jest nasz widok z kamery, stary! Przestań! Żyję jeszcze! Przestań! A on mi nic nie może zrobić ogólnie. Sprawdźmy coś takiego. Mamy teraz gościa z nożykiem i małym mieczem. I mamy gościa z wielkim mieczem. To nie jest wcale zachęcające, szczerze. Ale poczekajcie, możemy zablokować miecz. O, wbił we mnie miecz. Umarłem. Dobra, teraz mamy większe szanse. Musimy trzymać dystans i w pewnym momencie się zbliżyć. Dostał w nogę. Nie może się ruszać. Teraz, teraz, szybko, póki leży, póki leży, nie. Jest, jest, jest. I giń. Zobaczcie, nie może się ruszyć, aż mi go szkoda, szczerze. Stary, co ty próbujesz na tych kolanach? <laughs> Zobaczcie, wygraliśmy. Zobaczmy, co tu się stanie. Tylko dwóch na mnie idzie. O, między sobą się biją, zobaczcie, dwóch na jednego. O, ten jest groźny, ten ma wielką włócznię, jest mega groźny. I to może się dla nas źle skończyć, jeżeli on wygra. Poczekajcie, podejdźmy od tyłu, od tyłu go podejdźmy, uderzamy w nogę, dostał w nogę, tylko broń utknęła. Broń utknęła. Poczekaj, stary, wyciągnę broń, wyciągnę broń, wyciągnę broń. Ała, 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 puść, jest. Mogę tylko jedną rękę używać. Musimy wyrzucić tą broń, musimy znaleźć inną, krótszą. Jest, nie, złapałem go za rękę. <laughs> Dobra, podejdźmy do niego. Ech. O nie, nie, ała, co mi się dzieje z ręką? Ręka mi z pleców wyrasta. Poczekaj, stary, jakaś mutacja nastąpiła. <laughs> Nie, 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 nie. Przegraliśmy. Zobaczmy, jak możemy wygrać z tarczą. Zobaczcie, obrońmy i teraz podejdźmy do niego. Dobrze, da się, da się, da się. Damy radę z włócznią, damy radę z włócznią, chociaż włócznia jest jedną z najlepszych broni. Znowu bronimy, znowu bronimy. Okej, podchodzimy, podchodzimy. Dostał, dostał w rękę, nie muszę teraz używać włóczni. Straciłem włócznię, straciłem broń, ale to nieważne. Nie może wstać. A, wstaję, wstaję, no, <laughs> to, jak ty wstajesz? <laughs> Zabierzmy mu włócznie. Nie, nie, nie! On mi zabiera moją broń! Szybko, no podnoś to! Okej, mamy jego włócznie, przejęliśmy jego włócznie i teraz zamach! I <laughs> to było przepiękne! Ty nie wiesz, na kogo idziesz, nie? Patrzcie, patrzcie! Podchodzę go od razu! Stracił włócznie! Nic nie może zrobić! On mnie prosi o życie, aż mi szkoda go szczerze. Stary, dałem ci życie już. Nie wstajesz? No dobra! 3 na 3? Czekajcie, 3 na 3, jesteśmy razem z tymi gośćmi! Dobra, dobra, podoba... Który to był mój w takim razie teraz? Chyba żółci to moi, żółci to moi! Bijemy czerwonych! Czemu oni mają w ogóle zbroję, a ja nie mam? Mam jego nogę! Mam jego nogę! Tylko broń mnie utknęła! Zabierzmy mu miecz! Zabierzmy mu miecz szybko! Chodź stary, chodź stary! <laughs> Zabierzmy mu broń! Mamy jeszcze szansę, zobaczcie, żółci! Żółci pokonują czerwonych! Pomagamy im oczywiście! Nie mają dosłownie szans. A swojego walnąłem. <laughs> Co wy robicie? Żółwik! <laughs> Także ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Stary, stary, on chyba nie żyje. Pa, pa.